No, czy Dawid teraz zanurkuje? Pokaże nam? No, super, a teraz tak dłużej, tak płyń pod wodą kawałek. Super! Brawo. Wiko, a ty co robisz? Wiko?
Teraz ty, mamo, płyń pod wodą.
Tak, a teraz mama płynie pod wodą.
Ale gdzie są te nasze butelki? Trzeba je wyłożyć.
Wiktorek, o, butelka tu jest, taka, dopłyń do niej. Zobaczysz ją?
Nie widziałem.
Wiktor. Zobacz, kto pierwszy do butelki, Wiktor czy Dawid?
Mam butelkę.
Uwaga.
Dawid, nurkuj. Nurkuj. Wyłów butelkę.
Nie moja.
Wyłów butelkę.
Nie moja.
No, tu jest twoja. No,
A dajcie coś Wiktorowi też, żeby miał.
Oj, kochanie.
No, dacie coś Wiktorkowi?
A Wiktor będzie samoloty.
Ja znalazłem swoją. A ty gdzie masz, mamo,
O, tu jest moja. Łap, Wiktor, łap, Wiktor.
O.
Super, łap Pod spodem.
Pod wodą. No. Moją oceanki. Mamo, pomożesz mi oceanki?
Już zaraz ci pomogę, tylko Wiktora tu samolotem, no i lecimy samolotem.
Już dałem sobie radę.
Okej, Dawid, to jeszcze raz, nurkuj. Okej? Super. Będziemy mieli nagrane, jak ty nurkujesz, wiesz? Nurku, nurku.
Pokażemy babci Marysi.
Pokażemy babci Marysi, to proszę, nurkuj. No, jak ty nurkujesz? Pokażesz?
Tylko wiesz, tato, mam swoje sakienki, butelki.
Aha. O, i teraz za nią nurkuj. Dobrze, widziałeś ją pod wodą?
Tak.
No to świetnie.
Mam ją!
A chodź, teraz się pobawimy w węża. Chodź.
O, a może siadajcie na aligatora?
Nie, węża.
Oj.
Łap się.
Chciałbyś, Dawid? Na aligatora?
Nie!
Lepiej nie, okej.
Dobra, Wikosia trzeba na zewnątrz, bo jemu jest zimno.
Czy co?
Razem z Wikusiem pływali na tym aligatorze.
Aha, no to dobrze.
A tam jest moja butelka. O tam, o tam. O, mam twoją, mamo.
Dzięki.